Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
We are back talking about what it means to be holy.
Znowu rozmawiamy o tym, co to znaczy być świętym.
So yesterday we learned the importance to understand that we have to perceive ourselves as holy,
Wczoraj dowiedzieliśmy się, jak ważne jest, by zrozumieć, że musimy postrzegać siebie jako świętych,
because you will act how you perceive yourself.
ponieważ będziemy postępować tak, jak siebie postrzegamy.
Now, let's talk about how we have come to be holy.
Teraz porozmawiajmy o tym, jak możemy stać się świętymi.
Look the beautiful statement that Paul makes here.
Spójrzmy na piękne stwierdzenie, które Paweł wygłasza tutaj.
By being one with Jesus, the Anointed One.
Będąc jednym z Jezusem pomazańcem.
I mean, this is incredible.
To jest niezwykłe.
By being one with Jesus.
Będąc jednym z Jezusem.
If your heart would really grasp this truth,
Jeśli twoje serce naprawdę uchwyci tę prawdę,
I guarantee you everything would change.
gwarantuję ci, że wszystko się zmieni.
Look, the Bible says in the Epistle to the Corinthians
Biblia mówi w liście do Koryntian,
that he who belongs to the Lord is one spirit with him.
że ten, kto należy do Pana, jest z nim jednym duchem.
So you and Jesus have become one.
Tak więc ty i Jezus staliście się jednym.
This did not happen through anything you did.
To nie stało się przez coś, co zrobiłeś.
It happened through simply believing what Jesus did, not what you did.
Stało się to po prostu przez wiarę w to, co Jezus zrobił, a nie to, co ty zrobiłeś.
Do you know, if we would really live in this reality every day,
Gdybyśmy naprawdę żyli w tej rzeczywistości każdego dnia,
I'm so sure our lives would be very different.
jestem pewien, że nasze życie wyglądałoby zupełnie inaczej.
I'm not sure if you ever heard song like, you, he must decrease and I must decrease and he must increase.
Nie jestem pewien, czy kiedykolwiek słyszałeś piosenkę Ja muszę stawać się mniejszym, a On musi wzrastać.
Do you know, it sounds like such a beautiful and such a wonderful song.
To brzmi jak piękna i cudowna piosenka.
Less of me and more of Jesus.
Mniej mnie, a więcej Jezusa.
And yes, I used to pray that and I used to sing that.
I tak, modliłem się o to i śpiewałem to.
But once we understand what really happened through the finished work of Jesus Christ,
Ale kiedy zrozumiemy, co tak naprawdę wydarzyło się dzięki skończonemu dziełu krzyża Jezusa,
we will understand that songs like this make no sense anymore.
zrozumiemy, że takie piosenki nie mają już sensu.
I understand that John the Baptist said that.
Rozumiem, że Jan Chrzciciel powiedział to.
But first of all, it was a completely different context.
Ale to po pierwsze było powiedziane w zupełnie innym kontekście.
Secondly, the finished work of the cross had not yet taken place.
Po drugie, skończone dzieło krzyża jeszcze się wtedy nie dokonało.
I'm gonna ask you a question here.
Zadam Ci tutaj pytanie.
If you and Jesus are truly one,
Jeśli ty i Jezus jesteście naprawdę jednością,
what happens when you decrease?
to co się dzieje, gdy ty się pomniejszasz?
Well, he decreases together with you.
Otóż On zmniejsza się razem z tobą.
So it doesn't even make any sense that we want to decrease.
Nie ma więc nawet sensu, byśmy chcieli się pomniejszać.
Do you know what we need?
Czy wiesz, czego my potrzebujemy?
We need to, with all of our hearts, believe that Jesus and us are completely one.
Musimy z całego serca wierzyć, że Jezus i my jesteśmy całkowicie jednym.
And then we need to walk the earth like Jesus walked the earth.
A następnie musimy chodzić po ziemi tak, jak Jezus chodził po ziemi.
And this is also why we have become saints, why we have been made holy.
Dlatego też staliśmy się świętymi, dlatego zostaliśmy uświęceni.
Because of our oneness with Jesus.
Z powodu naszej jedności z Jezusem.
His holiness is now your holiness.
Jego świętość to teraz twoja świętość.
This is such a beautiful truth.
To jest piękna prawda.
First of all, it brings an incredible rest to you,
Po pierwsze, przynosi ci niewiarygodny odpoczynek,
that you do not have to make yourself holy.
ponieważ nie musisz czynić się świętym.
You don't have to do anything to become holy.
Nie musisz nic zrobić, aby stać się świętym.
The moment you have to do anything to become holy,
W momencie, gdybyś musiał zrobić cokolwiek, aby stać się świętym,
you would also have to do something so that Jesus would become holy.
musiałbyś również zrobić coś, żeby Jezus stał się święty.
Because you and him cannot be separated anymore.
Ponieważ ty i On nie możecie być już oddzieleni.
But the reason why so few Christians experience this is because they believe the wrong things.
Ale powodem, dla którego tak niewielu chrześcijan tego doświadcza, jest to, że wierzą w niewłaściwe rzeczy.
Remember, it doesn't matter what the truth is or the spiritual reality.
Pamiętaj, że nie ma znaczenia, jaka jest prawda lub rzeczywistość duchowa.
What matters is what you believe.
Liczy się to, w co wierzysz.
If you believe the right thing, you will experience the right thing.
Jeśli wierzysz we właściwe rzeczy, doświadczysz właściwych rzeczy.
If you believe the wrong thing, you will experience the wrong thing.
Jeśli wierzysz w złą rzecz, doświadczysz złej rzeczy.
So once you believe that you and Jesus are actually one, this will become your experience.
Kiedy więc uwierzysz, że ty i Jezus jesteście jednym, stanie się to twoim doświadczeniem.
Now you will act the way Jesus acts because you and him are one.
Wtedy będziesz postępował tak, jak postępuje Jezus, ponieważ ty i On jesteście jednością.
He's now expressing yourself through you.
On wyraża się teraz przez ciebie.
And once we live like this, so many things will change.
Kiedy będziemy żyć w ten sposób, tak wiele rzeczy się zmieni.
Which means you really don't have to express holiness anymore.
Co będzie oznaczało, że naprawdę nie będziesz już musiał wyrażać świętości.
Jesus is actually expressing holiness through you.
Ponieważ Jezus będzie wyrażał świętość przez ciebie.
So this will bring you in a rest that is so incredible.
To doprowadzi cię do odpoczynku, który jest tak niesamowity.
But it will not only bring you into rest, it will also bring you into a responsibility.
Ale to nie tylko przyniesie ci odpoczynek, ale także przyniesie odpowiedzialność.
The first responsibility is to believe that you are really one with Him.
Pierwszą odpowiedzialność jest wiara w to, że naprawdę jesteś jednością z Nim.
Because nothing will be your experience unless you really, truly believe it.
Ponieważ nic nie będzie twoim doświadczeniem, jeśli naprawdę w to nie uwierzysz.
So this will be your first uh, very important responsibility.
Jest to więc pierwsza bardzo ważna odpowiedzialność.
But you have another one.
Ale masz jeszcze jedną,
That is not only believing it, but also putting works to your faith.
która polega nie tylko na uwierzeniu w to, ale również na dodaniu uczynków do swojej wiary.
You see, the Bible says that faith without works is dead.
Biblia mówi, że wiara bez uczynków jest martwa.
So you can't say, I believe Jesus and me are one, and you don't act.
Nie możesz więc powiedzieć, wierzę, że Jezus i ja to jedno i nie działać.
It's this beautiful paradox that Jesus expresses himself through you, and yet you express Jesus.
To piękny paradoks, że Jezus wyraża się przez ciebie, a ty wyrażasz Jezusa.
It's like Jesus said, you abide in me, and I abide in you.
To tak jak wtedy, gdy Jezus powiedział, wy trwajcie we mnie, a ja w was.
Now, who is in him? You in Jesus or Jesus in you?
Kto jest w kim? Ty w Jezusie czy Jezus w tobie?
Both.
Jedno i drugie.
How will it happen? Jesus expressing himself through you or you expressing Jesus?
Jak to się stanie? Jezus wyrażający się przez ciebie, czy ty wyrażający Jezusa?
Both, because you are one.
Jedno i drugie, ponieważ jesteście jednym.
So now you simply begin to act and saying, Jesus, we together will express your life
Więc teraz po prostu zacznij działać, mówiąc, Jezu, razem będziemy wyrażać Twoje życie.
because we are one.
Ponieważ jesteśmy jednym.
We are inseparable.
Jesteśmy nierozłączni.
And that's the only reason why I have become holy.
I to jest jedyny powód, dla którego stałem się święty.
It's His holiness, not mine.
To Jego świętość, nie moja.
See you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.